Siemanko, ja jestem Lisek, a dzisiaj gramy w Critical Ops, w nowej grze na tej kanale. Jak zawsze przed odcinkiem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, aby nie ominął was nowy film oraz komentarz, czy będzie się podobała wam się ta gra, czy podobała się. A ja już przechodzę do tłumaczenia. No, ta gra ogólnie to jest Critical Ops się nazywa. Podobnie gra się jak w Standoffie. Jak oglądaliście, to wiecie. Powinniście wiedzieć. A ja przechodzę już do deathmatchu. I gramy. I no to jest taka sama zasada co w Standoffie. I my już zaczynamy i lecimy. Na razie jest rozgrzeweczka. O, dobra, czas na potyczkę. Wszyscy się połączyli. Czy wybierzemy sobie broń? Tutaj akurat mam takiego auga fajnego. Oj, zauważyłem. Może będzie? Idzie. Ale jestem słaby, słaby skill mam. Dobra, o, headshot. Nie, jak? Trzeba zmienić tor iścia. Ja, bo tutaj będzie szedł. Stigla. No. Ojej. No i co mnie? I co mnie?
Nie, muszę sobie celownik przestawić. Bo nie mam jak ten. Muszę sobie go trochę powiększyć, albo... No. Chwila. Sterowanie. O, no i teraz mi pasuje. Jeszcze mapa się jakby pomniejszyła. Tutaj nie wiem, gdzie są przeciwnicy. I teraz można grać. Deathmatchik. No, dual berety. No, nie! O. Fajnie. To jest ino 8 minut, to więc nie wiem, czy jeszcze nie zrobimy sobie jednego deathmatchu. Jak zostanie czasu. W ogóle, jakie mam zadania? M4 zabić. M4, a później tym karabinem snajperskim Muratio. Aha. Będzie dużo typów. W tym momencie, jak ja to nagrywam, to leci mecz Polska-Szwecja. I już jest 1-0 dla Szwecji. Taki przerywnik. Byście chcieli wiedzieć. Idę pomóc. Nie. No nie wiesz, ja byłem.
Dobra. No nie. Ile jeszcze killi? Jeszcze dwa. Aha. Jeszcze dwa kile. Dobra. Jeszcze. Dobra, to trzeba. Muszę nie zginąć i... Albo zginąć nawet. O, dobra. Radio Taiga. Mam lepszy pomysł, jak to, żeby zrobić killa. O. Nie, nie, nie zdążam się obracać. Nie, nie, nie zdążam się. Kilka, to będzie... Aha, no super. Aha, widzisz. Dziękuję. Jeszcze jedno dwa kile. Jezu, ty mi... Kurwa. Jeszcze jeden kill, no nie no, to tak się nie da grać. Dziękuję. A, widzisz. Dobra, będziemy tutaj. Jak? Co? Strzelba i ich dojeżdżamy. Strzelba i dojeżdżanko. Chodź na 2 sekundy.
Chwilka.